Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj, czyli w sobotę 7 października, zawitaliśmy w kaszubskie lasy z synem na męską wyprawę. Jak to synu mówi, lubi męskie wyprawy. Przyjechaliśmy do lasu świerkowo-sosnowego. Są też brzuski, leszczynki i inne rodzaje drzew. Taki mieszany. Znaleźliśmy kilka maślaków, jak dotychczas, ale były robaczywe. A teraz znaleźliśmy jedną kureczkę, zaraz Wam pokażę. I będziemy szukać dalej. Zobaczymy, co uda nam się znaleźć. W Sobowidzu jesteśmy. Czy w Sobączu? Sobącz chyba, tak? Nie wiesz, no dobra. Dobra, to pokazujemy, jaką kureczkę udało nam się znaleźć i ruszamy dalej w las. Zapraszamy na film. Będziemy pokazywać, co udało nam się znaleźć. I prosimy o subskrypcję, lajki, komentarze, udostępnienia. Zapraszamy. A tu mamy tą właśnie jedną kureczkę, którą udało mi się znaleźć. Fajnie, że coś udało się znaleźć i nie będzie robaczywe. Więcej nie widać. Zobaczcie, jaka ładniusia. I tymczasem idziemy dalej. Może dzisiaj będą tylko kurki, a może inne grzybki. Będziemy sprawdzać. Mamy kolejne kureczki. Zobaczcie, jaka ta jest gigantyczna. Kamilek powoli wyrwi za korzonek. Niech wszyscy zobaczą, jaka jest duża w twojej rączce. Zobaczcie, jaka kurka. Trzymaj tą kurkę. Zdjęcie zrobimy. Ale patrzcie tu na mnie. O. I tu mamy drugą. Drugą kureczkę. Mamy dwie. Dwie jakże wielkie. Fajne, że cokolwiek jest. Idziemy dalej. Takich by nazbierał, to by było całkiem fajnie. Byśmy mieli kurkowe zbiory dzisiaj. Pieprznika jadalnego. Szukamy dalej, nie synu? Zobaczcie. Na pewno dużo mamy maślaczków. Weźmiemy kilka sztuk tych mniejszych.
Czemu mnie pchasz? Co? Mały ludku. <laughs> Tych nie. Te zostawimy. Parę nam starczy. Albo wystarczy. A zobaczcie, jak te się tu ukryły. Weźmiemy je. Nie? <laughs> Idziemy dalej. Jak tam wywrotka? <laughs> Jest ok? To dobrze. Szukamy kurek. Liczymy na borowiki. Ale nie wiem, czy uda się je znaleźć. Puszczy Bukowej, jak widzicie, brakuje. Ale mamy piękny las, z którego też trzeba czasem skorzystać. To dzisiaj zasługa syna, bo on za bardzo nie chciał jechać do tych samych lasów, w których zbieraliśmy borowiki. Tylko męczył mnie właśnie, żeby pojechać w inne miejsce. Więc akurat trafiliśmy tutaj. To takie przypadkowe miejsce, niewybrane, nieuczęszczane przez nas prawie nigdy. Czyli nie przypominam sobie, żebym tutaj był. No ale jesteśmy. I dalej szukamy. Spróbujemy, co jeszcze możemy Wam dzisiaj pokazać. A tymczasem udało nam się znaleźć kolejne kureczki. Trochę takie obżarte, ale mi nie przeszkadza. O. Druga i trzecia. I zaraz sobie je oczyścimy i szukamy dalej. Przed chwilą znalazłem jedną, ale lekko przycisnąłem ręką obok i zobaczcie, jaki gigant, kureczka gigant. Za czysta to ona nie jest. Zobaczcie, jaka wielka. Taka krzaczasta. Dobrze, szukamy dalej. O. I mamy kolejną kurkę. Powiem wam, że las trochę mnie zaskoczył, bo nie mogę znaleźć żadnego podgrzybka, żadnego koźlarza wśród brzózek. No fakt, są kurki. Tu mamy kolejną. I tu jeszcze kawałeczek.
Ale kurki też smaczne. Bardzo smaczne. I nie są robaczywe. Mamy 3 kureczki. Z grabkami może bym więcej znalazł pod tymi liściami. Ale jeszcze tu poszukamy. Z Sobącza czy z Sobowidza, <laughs> dalej nie pamiętam. Postanowiliśmy się przenieść trochę w inne miejsce. Ale to też nie na długi czas, bo gdzieś na pół godzinki jeszcze przystanąć, bo tu naprawdę biednie i smutno, jeśli chodzi o grzybki. No trochę radości dały te kureczki, które tutaj o w koszyczku mamy i maślaki. Kurki piękne. Będzie do usmażenia. Do sosiku dodam do wczorajszych grzybków, które są przygotowane już. A teraz spróbujemy podjechać do innego lasu i jak coś uda nam się znaleźć, to jeszcze z wami postaram się połączyć i pokazać wam, co udało nam się jeszcze ewentualnie znaleźć. Tak, synu? Dasz jeszcze radę? Czy nie dasz rady? Nie dasz? Dasz radę. On nie wie, że da radę. <laughs> Dobrze. Jedziemy dalej. Moi drodzy, tak jak mówiłem, tak zrobiliśmy. Przyjechaliśmy tym razem do Marszewskiej Góry. Powiem wam, kawałek lasu przeszliśmy, ale nie wygląda to ciekawie, gdyż jedyne, co na razie widzimy, to są muchomory cytrynowe, sromotnikowe, a i jeszcze muchomor smrodliwy, ale jego nie widzieliśmy, ale wyczuwaliśmy, bo on ma specyficzny swój zapach, który na pewno jest inaczej wyczuwalny niż padlina. Ale wcześniej myślałem kiedyś tam lata wstecz, że to właśnie coś padło w lesie. Dobrze. My jeszcze spróbujemy się rozejrzeć, bo czasu dużo nie zostało, niedługo będzie się ściemniać. Prawda, synu? Tobie już też się nie chce, nie? Już trochę przeszliśmy dzisiaj. No to jeszcze pół godzinki w lesie i będziemy zbierać się do domu. Jak coś znajdziemy, to zaraz wam pokazujemy. No, musiało mocno wiać. Albo jakiś pseudogrzybiarz myślał, że to trójak. I kopnął.
A my dalej szukamy borowików, ale chyba nic z tego nie będzie. Jeszcze trochę się rozejrzymy. Moi drodzy, staraliśmy się bardzo, ale niestety nie udało nam się dzisiaj znaleźć borowików. Jedynie te trochę kurek, które już pokazywaliśmy, ale zawsze to coś. No szkoda, że żaden borowik nie mógł nam dzisiaj towarzyszyć. No, ale mamy już prawie pół października i trochę przykro, że zbyt dużo nie udało się ich znaleźć. Nawet nie ma starych kapci. Jest dużo muchomorów, ale my dzisiaj już mamy dość. Chodzimy pół dnia i dlatego postanowiliśmy, że jedziemy do domku na obiad. Dobrze, jeśli ktoś ma ochotę i podobał mu się film, niech zostawi subskrypcję, lajki, komentarze, udostępnienia. Jeśli ktoś może, to proszę o wsparcie na lepszy sprzęt, przynajmniej będzie ze stabilizacją obrazu, bo ręka drży. Dobrze, moi drodzy, uciekamy. Uciekamy. Życzymy wszystkiego dobrego, miłego weekendu i do zobaczenia następnym razem. Może na bardziej udanym grzybobraniu. Pozdrawiamy. Cześć.